Dobrze, wybieram teraz grupy. Grupa A, grupa B, grupa A, grupa B, grupa A, grupa B. Proszę bardzo. Sprawdzian macie na czterdzieści pięć minut. E, wszystko znika z ławek, nic nie ma być na ławce. Jeżeli coś zobaczę, od razu zabieram sprawdzian. Bez zbędnych pytań i odpowiedzi. Co tam masz? Chodź tu, poczekaj, stój, stój, stój. Pokaż. No proszę. A co to za karteczka? No, to w takim razie proszę bardzo. Oddajesz sprawdzian. Nic, oddajesz sprawdzian. Powiedziałam bez zbędnych pytań i odpowiedzi. Ja się ciebie nie pytam. Ja ci mówię, że masz oddać sprawdzian i siadasz z jedynką. I z notatką do rodziców. Powiedziałam wam, jeżeli ktoś będzie ściągał na sprawdzianie, od razu dostaje jedynkę bez, mozli- bez możliwości poprawy. Nie mam zamiaru się z wami użerać, nieuki.